Widzowie. Dzisiaj y, zagramy oczywiście sobie w Rebirth Championsa. Znowu będziemy farmić coiny. Znaczy coiny, te kopalnie. Bo chcę odblokować wszystkie Ukrainy. <laughs> No i się zaczyna. Trzeba znowu wyciąć. Chociaż raz. Zobaczcie, mamy czterdzieści. Ja próbuję ciągle widzowie gadać, żeby nie wycinać co pięć milisekund. Tu mamy ruma szóstego. Co tu potrzeba w ogóle? Aha, to potrzeba te żółte. <laughs> Żółte! Te żółte, Boże. Y, te zielone, których tu nie ma. Co tu jakaś nasadka? Do, no ruszaj! Aha, fajnie, że ja muszę wejść w zwi- no zwierzaki. No zwierzaki mówię, kurde. Idź na dół, <laughs> chyba jakąś potkę włączyłem. Diamont minę. A czemu po pół tysiąca? To chyba na sześć hitów idzie. A ja mam ciągle ny. Czyli Noctrylion. Ny, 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 ny. Dobra, to dawaj mi kolejną skałę. Co mamy tu na gro... No czemu to nie to? To miało bić! Odbierz, odbierz. A tu mi się wszystko zresetowało. Dzień trzy. O, dzięki za potkę. To na dwa razy, to raz po raz. Trzeba tak porozwalać, żeby sobie więcej tych wyfarmić. I jest update na moim serwerze Discordzie, więc wbijajcie. Za niedługo jeszcze za niedługo zrobię jeszcze update na moją stronę internetową. Bo w ogóle na stronie głównej bardzo mało rzeczy jest, nie wiem czemu. Więc trzeba to trochę rozbudować. Co ja włączę autoklikera, to on mi się wyłącza. No dawać mi te te, no. Ja chcę wyfarmić, a nie. Co to tak świeci tam? Znaczy, co to tam takie białe leci? Przeleci. No i dobra, no dopiero czerwony, nie. Jak ja mam znowu zdobyć ten zielony? A jestem na pewno na rumie pięć? Tak, rum pięć. No bij to! Bo ja się śpieszę, bo zaraz jest godzina szesnasta P M. Pijemy. Jak ja na to mówię, a ta, ta skała się świeci. Znaczy skała. Yy, ten kilof. Napiszcie jaką na, na jakiej wy jesteście Ukrainie, bo ja jestem na tym, na piątce, a pewnie dużo osób już jest na dziewiątce, znaczy na ósemce. No i więc tak. Farm tu. Czemu tu jakaś muzyka w kuchni leci? A co się stało, że na sekundę? Chyba critical był. Bo jak inaczej mogłem to rozwalić w sekundę? Ja te czerwone na razie zostawiam. Zaraz wam pokażę, do czego mi potrzebne są te czerwone. Żeby mi się zielony pojawił. To jest moja taktyka, żeby rozwalić i na końcu wziąć ten. Handlowa.
Dobra, farmimy. Ja, prób- ja próbuję dużo gadać, żeby najmniej ten wycinać. Zobaczymy, ile widzowie wyjdzie odcinka dzisiaj. Może z półtora godziny. Cyk. Ale mi burczy, burczy mucha. O, same czerwone prawie. No zobaczcie, tu jest prawie same czerwone. Tu jest gang czerwonych. Czemu nie ma żadnego zielonego? Ja tyle już wyzbierałem tego. No patrz, ja już nawet czerwone biję, bo nie umiem trafić. Prawie się... Dobra, bijemy to czerwone. Tych czerwonych mam bardzo dużo. Ja potrzebuję dwa zielone, żeby odblokować kolejną Ukrainę. Nie wiem, czy odblokować kolejną Ukrainę, czy odblokować najpierw yy, ten, jajko. Bo może będę miał lepsze zwierzaki, no odblokuję, no. Mówi, raz się żyje. Tylko niech oni mi dadzą te zielone skały, a nie, bo zrobię miał dziesięć N. Rozwaliłem i to się pojawiło. Ja ciągle mam tyle tych rubinowych rud, a się nie chcą pojawić te... No czemu to tak się robi? No zobacz, tu wszędzie jest czerwono. Cała mapa czerwona. Cała mapa czerwona. No patrz, to idzie na dwa hity. Czemu mi się dwa naraz pojawiło? Cyk, raz i dwa. No i znowu. A gdzie jest zielony? No kurde, no co jest grane? Dajcie mi ten zielony, no. Ile można czekać? Czekajcie widzowie, my zrobimy tutaj cięcie, bo ja kurde, ja, ja nie będę was zanudzać takim farmieniem. Widzimy się jak yy, zdobędę ten czerwony, znaczy ten zielony, bo to jest normalnie niemożliwe. Jest! Jest! Jeszcze raz! Jeszcze jeden i jeszcze raz. No, no, mam nadzieję, że to tak szybko jak, jak wczoraj się pojawiło. Ten drugi. Mam nadzieję, że tak samo się stanie dzisiaj. Jest, mamy to, ale jeszcze jeden. Ja taki byłem mega skupiony, więc tu była taka cisza, że trzeba wyciąć... Jest! Sorry za uszy, ale normalnie mamy to. Bijemy dwa koła, cyk, pyk, pyk. Idziemy kupić jajko, chyba że znowu jeszcze czegoś potrzebuję. No emeraldów mam trzy. A jajko kosztowało trzy emeraldy, co to za jajko? Ale nie te, nie chcę tego jajka.
Zbuduj. I BUM! Teraz tak, otwórz jeden. Aha, a co to takie rainbowowe? Stone krokodile. Dobra. A to ma z miejsca trzydzieści pięć. Dziękuję, gratuluję. Co ja zrobiłem? I zobaczcie, najwięcej szans na to było. Czyli opłaca się te jajko za pięćset otwiera. No zobaczcie, teraz co ja tu potrzebuję? Tu potrzebowałem więcej, więc tu bym nie wyfarmił. Więc dobra, zobaczcie jak teraz bije. Dobra, tu się nie liczy. Minimalnie szybciej. No bo potrzebuję więcej takich zwierzaków, widzowie. Trzeba pięćset tych zbierać. Ja może pozbieram sobie tysiąc pięćset i otworzę sobie dwa jajca. Tak, odbierz. Ja chyba zaraz pójdę do toalety, tylko jeszcze muszę, tylko bym sobie na farmienie widzowie zostawił, byście mieli znowu timelapsa. <laughs> Jak to było wczoraj. No i mamy tysiąc pięćset. Co to tam tak szura? Idziemy otworzyć. Otwórz trzy. Dostałem epików dwa. Oj, jakie one mają H P, A D H D. pięćdziesiąt! A ten ma trzysta. To czekaj, to jak ja niszczę? Kurde. trzysta, czterysta trzydzieści pięć plus czterysta trzydzieści pięć przez zwierzaki. Zobaczymy jak to szybko. Plus cztery trzy pięć. Jeszcze mój daje dwieście. sześćset trzydzieści pięć na sekundę. Na hita. A to mi pisze siedemset, to więc nie wiem skąd się te siedemdziesiąt wzięło. Czyli muszę jeszcze mieć zwierzaka... O wilku mowa! Teraz nagle coraz częściej się pojawia ten emeraldowy. Czy szafirowy, nie wiem jak on się nazywa. Trzeba zobaczyć jak to się rozwali. Teraz patrzcie na dolną część ekranu i zobaczcie co tu jest. No emerald. Jeszcze trzysta piętnaście tokenów dostałem. Tu chyba się bije już na siedem hitów, a nie na osiem. Czy na osiem. To jest standard. Zaraz tych skautów w ogóle nie będzie. One będą tylko co najmniej diamentowe. Bo będę tak szybko to bił. Tu raz, dwa. Tu idzie raz. Tu idzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No osiem razy, było dziewięć.
O, o wilku mowa! Emerald kolejny, zaraz będzie kolejny i idziemy na kolejną Ukrainę. Dobra. Co jeszcze potrzebuję na kolejną Ukrainę? Gdzie jest Hower? No daj mi tą deskę! Jeszcze prawie na jedynkę weszłem. Co potrzeba tu? Diamentowe i złote i pięć koła. Diamentowe i złote i pięć koła. Wiecie widzowie, co naj, najlepiej ja zrobię? Ja chyba sobie pootwieram jeszcze... Co jest grane? Ja sobie pootwieram może jajka. Otwórz dwa. Ile mam już tych zwierzaków? Raz, dwa, cztery. Jeszcze jedno takie trzeba. Co tu sprzedajecie? Jakieś dziwne rzeczy. A gdzie jest ulepszarka tego? Tu potrzebuję trzy niebieskie. Tu mnożnik kamieni kosmicznych. Prędkość wiertarki. Nie mam tyle. Czemu to się w ogóle <laughs> nazywa prędkość wiertarki? A to? To też nie mnie nie stać. To są już takie drogie rzeczy, drogie, że ja nie wierzę w to. Mamy prawie room sześć, A F K. A jak tam na A F K? Tu muszę tysiąc zebrać. A tu można rudę przecież zbierać. A to jest A F K podobno. A jednak jest A F K. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mówiłem siedem razy. Zamiast na sześć razy. To, to będzie coraz szybciej. Mówię, to zaraz diamentowe będą na hita. Takiego hita. I teraz proszę epika dajcie mi. Proszę. Jest! Dobra, to teraz idziemy na spawn locate. Nie na spawn, tylko na standard. Gdzie ten standard? Teleportuj się. Dobra, i teraz idziemy. I aż mi się przypomniał stream, jak pierwszy, jak był ten release. Teraz idziemy na piątkę. Co to pada? Deszcz? Nie, to jest, to jest chyba wiatr. Teraz pytanie, widzowie. Ile teraz będę farmił? Dlaczego mam dalej tego trzy? To co tam trzy wchodzi? Skąd się te dwa wzięły mi jeszcze?
czterysta, pięćset. Czy pięćset na sekundę? sto pięćdziesiąt. Co to jakieś A? Co to znaczy takie A? Bo tam pisało takie A! To idziemy otwierać kolejną Ukrainę. Ej, ale co to za A miało być? To, to jest normalnie udowodnione na odcinku. Zbuduj. Room sześć. Ciekawe, jakie tu są itemy. Fajnie, że, że to jest ciągle to samo. Tylko... Tylko, że tu nie ma tych żółtych! O to chodzi! Zobaczcie, nie ma tych żółtych. Czyli tutaj już nie potrzebujemy żółtych. A nie, jednak są! Tylko one są coraz rzadziej. Bo to jest prawie przedostatni room, bo room jest osiem, a siódmy room to nie wiem, jakie są wymagania specyfikacyjne. Ale naprawdę, zaraz idę otwierać jajca. Ale co to to A miało być? Co to za A? O, dziękuję za zielone. No teraz będzie tu coraz częściej zielone, bo tu dużo zielonych potrzeba. Więc te zielone muszą się coraz częściej... Bo tu bardzo dużo to czerwonych jest, widzę właśnie. Zobaczcie. Cyklana. Dobra, mamy... A nie, bo jeszcze nie pięćset. Znaczy, <laughs> Boże. Jeszcze nie tysiąc pięćset. Czekaj, jeszcze sobie w farmie, ale co to to A miało znaczyć? Dobra, otwieramy deskę. Co to znaczy Mithical Pitchy? Co to znaczy Mythical Pity? dziesięć. Te, ale tu jest duża szansa na mityka. Bo dziesięć na siedemset czternaście mam. Dobra, otwórz trzy. A czemu dwa? Ja miałem półtora tysiąca, czemu mi dwa otworzyło, a nie trzy? Ale oni są oszukańcy, bo mi otworzyli dwa, nie trzy w ogóle. I skąd mam pięćset? A w ogóle siedemset, tu się bardzo dużo coinów dostaje przez to. Czy mamy osiemset? Patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ała moja noga. A, aż się... No kurde. Aż się... No patrz, jak to się zacina. Jeszcze dwa takie we farmie.
Idę otwierać dwa jajca. No teraz mam tysiąc, więc teraz się otworzy dwa. Jak się otworzy jeden, to znaczy, że oni mają zbugowaną grę. A co trzeba zrobić, żeby zbudować przedostatni room? Tu muszą być te niebieskie rudy. Ile? Pie... Nie! Ich chyba powaliło. piętnaście koła. piętnaście koła? No patrz, pojedynczo będę dostawać. A co trzeba zrobić, żeby ulepszyć? pięćdziesiąt czerwonych. A ile mam czerwonych? Jeszcze tak z osiemnaście mi brakuje. O Boże, nie wierzę. Żeby te czerwone mieć, kurczę. A tych czerwonych to tu w ogóle nie ma. Cyklada na cykladach. Trzeba sobie potwierać egi. A czekajcie, a to działa z laki? Czekajcie, odpalimy laka. Pyk. Gdzie jest jeszcze ten tyk? I tyk. Nie wiem, czy coś jeszcze jest na laka. Ciekawe, czy to w ogóle pomoże. Bo mam dziesięć ny. dziesięć ny, widziałem to, dziesięć ny pisało. A wiecie o tym, że ja odcinek robię godzinę? Bo ja od czternastej czterdzieści. A mamy prawie szesnastą. Mamy choć za późny sierpień! Mam jeden K, czyli mogę dwa jajka otworzyć. Jak mi otworzy jeden, to ja... To niech pisze supporta. No patrz, no jeszcze te kurde. Ty, ale mam chyba na Goldena. Ja użyłem laka, ja to nic nie daje. A to jest pięćdziesiąt dwa. Czekajcie. Gdzie jest farma? Co to tak jasno się zrobiło? Co to tak jasno właśnie się zrobiło? Stwórz jeden, w porządku. Mina kosmiczna.
Room szósty. W ogóle czemu to są monety kosmiczne, skoro ja tutaj nie mogę ich używać w tym miejscu? To po co one są? Ja przerobiłem na Goldena, co nie? Żeby znowu mi się gra nie zbugowała. Cyk. Cyk. I cyk. Dobra. A to też mogę na Goldena i ja cię... A nie, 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 bo to będzie mało mi H P będzie dawało, więc po co mi? Dobra, zobaczymy, jak to Pietra bije. Na hita prawie. Brakuje mi stówy. Brakuje mi... Bo tu critical chyba był. A nie, bo ja rozwaliłem to, dobra. A jestem na room sześć? O, dobra. A ja potrzebowałem pięćdziesiąt czerwonych, a tu nie ma nigdzie czerwonych, ani jednego. Fajnie, że jakieś słabe zwierzaki lecą. Dobra, pogoda. To znaczy prędkość podziemna. A co trzeba zrobić, żeby wejść tutaj? Ruby pickaxe. Ile? Ile? dwadzieścia koła ich powaliło do cholery jasnej. W ogóle zobaczymy, co sprzedają na trading tazie. Nie, nie chce mi się. No ale dobra. Yy, mam nadzieję, że się spodobało, jeśli nie to... Ja! I mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli nie, to zostawcie lajka, subika. No i co, no widzimy się w kolejnym odcinku, a więc... Yy, papatki. Tylko powiedzcie mi, o co chodzi z tym, z takim A! Więc like, subik, no i co, no widzimy się w kolejnym odcineczku, więc papatki.